Under Armour spodnie C C Storm Transit Pant czarne. Opis produktu. Miękka, polarowa tkanina na wewnętrznej stronie sprawia, że spodnie są idealne przez cały rok. Techniczne wodoodporne wykończenie zapewnia ochronę przy każdych warunkach pogodowych. Dwukolorowe ściągacze oraz wyszywane logo. Żebrowane wykończenie. Dopasowanie. Losy, obszerny, luźno opadający. Technologie. Heatgear Registered. Heatgear Registered to lekka techniczna tkanina, która chłodzi i osusza ciało podczas uprawiania sportu, transportuje pot z powierzchni ciała na zewnątrz tkaniny i przyspiesza jego odparowywanie. W rezultacie optymalizuje temperaturę ciała i utrzymuje je w świetnej kondycji podczas ćwiczeń, treningu czy sportowej rywalizacji. Hard Cotton Registered. Hard Cotton Registered pierwsza na świecie techniczna bawełna, która schnie pięć razy szybciej niż zwyczajna bawełna. Storm. Pięć filarów sportowej wydajności. Fundamentalne technologie, które udoskonalają techniczna odzież sportową, przenosząc je na wyższy poziom wydajności. Filary te będą elementem wiodącym dla całej kolekcji Under Armour Registered. U V ochrona przed szkodliwym promieniowaniem ultrafioletowym, hamująca przedwczesne starzenie się skóry. Armour Stretch, lekka, niebywale elastyczna tkanina usprawniająca mobilność mięśni, a także zwiększająca szybkość schnięcia materiału. Wyeliminowanie szelestu, cicha odzież pomagająca sportowcom w skupieniu uwagi wyłącznie na wysiłku fizycznym. Kontrola zapachu, redukcja nieprzyjemnego zapachu dzięki zapobieganiu rozwojowi bakterii, które go powodują. Transport wilgoci, tkanina pochłaniająca wilgoć, pozostawiając ciało suche nawet przy dużym wysiłku.